Malinowy kapturek. Za górami, za lasami, w starym lesie pośród drzew rozległ się niespodziewanie pięknej barwy cudny śpiew. Poprzez krzaki i zarośla, poprzez stary las sosnowy, wąską dróżką pośród krzewów idzie kubrak malinowy. Miał czerwony być kapturek, jednak mam ja zrytą głowę, w głowie dużo mam zieleni, jam ukochał malinowe. I nim dziewczę przed babunią ściągnie kaptur ze swej głowy, jam jest twórcą tej bajeczki, ma mieć kuźwa malinowy. Idzie dziewczę dziarskim krokiem, malinowy to kapturek, nie jest głupia, ma na wilka dość konkretną grubą rurę, gwoździe w rurę powbijane, bo to prezent od kiboli. Jak jej wilku wejdzie w drogę, to mu dziewczę powie. No i zaszumiały krzaki, ptaki ścichły w wielkiej trwodze. Przed kapturkiem taki duży stanął wilk na leśnej drodze. Kaj ty idziesz, miła dziołcha, dyć ta droga bardzo wąska. Myśli kaptur, ten nie od nas, chyba kolo jest ze Śląska. Co tam niesiesz, cudne dziewczę, że zapachy aż tu czuję? Powiedz co, a ja w rewanżu cię namiętnie pocałuję. Pocałunków jestem mistrzem, mlaskam, ciumkam, oblizuję. Pocałuję cię namiętnie tam, gdzie nikt cię nie całuje. Niosę szynkę i makaron, jest też usmażona ryba. Chcesz całować tam, gdzie nikt mnie, no to wilku w koszyk chyba. Nie bądź taka mi oziębła, krzyczy wilk i futro stawia. Co za oblech, myśli dziewczę, chyba zaraz puszczę pawia. Puść mnie, zwierzu, jest gorąco, łyknij wody dla ochłody. Jak mnie puścisz, to pojutrze możesz ze mną iść na lody. Kiedy nadszedł poniedziałek, wilk się na spotkanie ślini, lody będą, więc po pierwsze depilację trza bikini. Wyje wilku, boli strasznie, ale ma być super ślicznie. Obiecała mu kapturek, trza wyglądać higienicznie. Patrzy wilku, co uczynił, depilator wprawił w ruch, chyba trochę się rozpędził, ma bez włosów także brzuch. Biegnie szybko do kapturka, bo dziewczyna grzecznie czeka. Przybiegł, sapie się obnażył, lecz dziewczyna wnet ucieka. Bo dziewczynie pod kapturkiem w głowie były dla ochłody takie słodkie malinowe w restauracji zimne lody. A na końcu morał będzie, złote myśli takie. Gdy zapraszasz go na lody, doprecyzuj kuźwa jakie.